Listopad w pełni, co dla jednych z Was oznacza święta, a dla mnie wciąż sezon halloweenowy, Andrzejki coraz bliżej i mam dla Was kolejny haul szmateksowy z nieco mrocznym klimatem i z ubraniami, które idealnie nadadzą się na ten spooky time. Zaczynamy! Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja i na moim YouTubie dzielę się z Tobą moją ogromną miłością do zakupów z drugiej ręki. Nadal jestem niestety troszeczkę chora, więc sorry za mój głos, ale mam nadzieję, że to Wam nie będzie przeszkadzać, bo to, co Wam dzisiaj pokażę, to absolutne sztosy. Zaczynamy od pierwszej rzeczy. Bella postanowiła na mnie wskoczyć i zerwać mój mikrofon. Jak zwykle gwiazda się musi pokazać. Zresztą skoro sezon halloweenowy i wiedźmowy, to musi być i kot. Dobra, spróbujemy z kotem. Pierwsza rzecz, którą koniecznie chcę Wam pokazać, to rzecz, na którą polowałam. Zawsze przed sezonem halloweenowym staram się wymyśleć sesje zdjęciowe, które będziemy realizować, albo ubrania, które chciałabym włączyć w swoją garderobę, inspirując się postaciami z horrorów czy z filmów około halloweenowych. Jedną z tych moich ulubionych postaci, ulubionych filmów jest Miasteczko Halloween w polskim tłumaczeniu, a w angielskim w oryginalne The Nightmare Before Christmas. No i tam jest oczywiście Jack i uwielbiam postać Jacka i on ma na sobie taki garnitur mm, czarny w białe, cienkie paski pionowe i do tego spodnie. No i długo, długo przed Halloween y, zaczęłam już poszukiwanie. Niestety do Halloween nie udało mi się <laughs> znaleźć tych rzeczy, ale dosłownie dwa dni po Halloween czy trzy dni natrafiłam na tą świetną marynarkę w jednym z second handów sieciówkowych. Był na totalnej przecenie, wtedy było wszystkie rzeczy metkowane za dziewięć dziewięćdziesiąt, także za dziewięć dziewięćdziesiąt kupiłam tą świetną marynarkę, która jest przepięknie taliowana i leży na mnie znakomicie. Niestety w tym samym second handzie nie potrafiłam znaleźć do niej spodni, ale dzień później udało się znaleźć je gdzie indziej. Przechodzimy do następnej rzeczy. No i tak jak mówiłam przed chwilą, dosłownie dzień później w innym second handzie znalazłam spodnie tak samo czarne w cienkie białe pasy i co prawda są one rzadziej rozmieszczone niż na marynarce, ale z drugiej strony może to nadać ciekawy charakter całej stylizacji. Nie mierzyłam tego jeszcze w całości, także jesteście pierwszymi, którzy widzą, jak to wygląda w całości. Spodnie wydają się naprawdę jakościowo fajne, są bawełniane na gumce, więc można je dopasować do sylwetki. Jeśli chodzi o moją sylwetkę, takie spodnie to jedno z najlepszych rozwiązań, kiedy mamy sznurek, ponieważ ja mam bardzo wąską talię w stosunku do dość szerokich bioder, bo w talii mam siedemdziesiąt, a w biodrach mam sto, czasami sto dziesięć, więc różnica jest naprawdę ogromna i dobrać mi odpowiednie spodnie jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. No ale te naprawdę się przytrafiły, zapłaciłam za nie osiemnaście złotych i myślę, że w tym zestawie, czy z innymi połączeniami, czy zarówno z klasyczną bielą, na przykład koszulą, czy z jakimś kolorem, będą naprawdę wykorzystane przeze mnie wielokrotnie, nie tylko w sezonie dla mnie halloweenowym, czyli od września do listopada. Przejdźmy do następnej rzeczy. Skoro już wspomniałam o tym takim wiedźmowym klimacie dla mnie, to kolejna rzecz to coś, co mam na sobie. Jest to sukienka w bawarskim stylu na ramionczkach. Ona tutaj ma jeszcze takie dodatkowe srebrne elementy, które można przewiązać łańcuszkiem. Jeden z tych elementów mi odpadł i do filmu nie potrafiłam go znaleźć, ale na pewno go gdzieś mam tutaj w domu, muszę go przyszyć i dołączyć łańcuszek, więc będzie to wyglądać jeszcze lepiej. Ona jest mocno, mocno taliowana, przypomina mi to nawet taki wiek szesnasty, kiedy dziewczyny się mocno gorsetem ściskały i biust <laughs> do góry to wypychało i w tym się czuję dokładnie tak samo. Pod spód ubrałam białą koszulę z falbaniastymi rękawami. Miałam tą stylówkę na sobie z moją przyjaciółką, jak wyszłyśmy na coroczne halloweenowe świętowanie. Uwielbiam tą sukienkę, ma kieszenie, jest wykonana z bawełny, jej długość sięga do kolan, czyli przy mojej sylwetce idealnie. I ta sukienka zastąpi inną sukienkę w mojej garderobie, którą znajdziecie na moim Vinted. Na Vinted często wyprzedaję rzeczy, które już sfotografowałam, więc są praktycznie nowe albo rzeczy, które ostatecznie nie noszę, albo są już na mnie za duże czy za małe. Także koniecznie zerknijcie, na dole w opisie znajdziecie linka do mojego Vinted i możecie nabyć jedną z fantastycznych rzecz, rzeczy, które Wam tutaj pokazuję. Przejdźmy do następnego ubrania. This is Halloween. A, nie, już nie. <laughs> Czy ja mówię za dużo o Halloween? Nie. Słuchajcie, następna rzecz jest ultra odjechana. To raczej rzecz, o której nie myślałam konkretnie pod stylizowanie, tylko raczej może do noszenia po domu albo w trakcie Halloween, albo żeby wykorzystać do jakiegoś śmiesznego kostiumu. Słuchajcie, jest to żółta koszulka. Ona jest co prawda malutka, ale jest z bardzo, ma dodatek elastanu, jest bardzo rozciągliwa, więc spokojnie się zmieszczę w nią. I słuchajcie, tutaj <laughs> jest wizerunek Edwarda. Um, Scissorhands. Nożycorękiego. O mój Boże. Ale to nic, bo to jest tak jakby reklama firmy zajmującej się obcinaniem <laughs> zwierząt. No po prostu genialne. W filmie oczywiście Edward Nożycoręki jest taki motyw, że on obcina żywopłoty, potem obcina zwierzęta, potem e, staje się fryzjerem dla lokalnych pań. No genialne, nie mogłam jej nie zabrać, jest mega cute, kosztowała osiem dziewięć złotych, bawełniana z dodatkiem elastanu, więc super, nawet jeśli miałabym chodzić w niej po domu, to była warta. A mega! Bardziej oryginalnej rzeczy halloweenowej chyba nie mam w swojej kolekcji, także come on! Przejdźmy do następnej rzeczy. To kolejna rzecz jest równie oryginalna. Chociaż jakby się temu trochę bliżej przyjrzeć, to w popkulturze gdzieś się przewijał ten motyw i jest to takie Bardzo oczywiste, a jednak nie. Zaraz dowiecie się, <laughs> o czym mówię. W... Pamiętam, jak zakochałam się w tym princie, bo to będzie akurat mowa o princie. Pamiętam, jak zakochałam się w tym princie, oglądając Seks w Wielkim Mieście serial, gdzie Carrie Bradshaw ma sukienkę, która wygląda jak gazeta. Sukienka z materiału, która jest nadrukowana w gazetę. Tak, i to jest kolejna rzecz, którą mam. Nie jest to co prawda sukienka, ale jest to koszula. Dosłownie tydzień czy dwa tygodnie temu w jednym z internetowych second handów widziałam bardzo podobną koszulę, ale zdążyła się wyprzedać, zanim uzbierałam do koszyka, wiecie, odpo- odpowiednią ilość produktów, bo zazwyczaj nie kupuję jednej, bo wtedy się przesyłka nie opłaca i tak dalej, whatever. I zdążyła się ta koszula wyprzedać i strasznie, strasznie żałowałam. I miałam ogromne szczęście, jeśli chodzi o second handy, to ja naprawdę mam, mam taki mini dar, że w międzyczasie umarła bateria, więc muszę powtórzyć to, na czym skończyłam. Ja mam, słuchajcie, taki mini dar, że jak sobie coś wymyślę, to udaje mi się tą rzecz w second handzie znaleźć, czy to do sesji, czy to do filmu, czy do spotkania ze znajomymi, czy na jakiś kostium, czy na jakiś cosplay, czy właśnie rzecz, którą widzę w sieciówce albo u projektanta, bardzo mi się podoba i potem szukam po prostu taniej wersji w second handzie. I tak jak mówiłam, dosłownie dwa dni później, jak się ta koszula w internecie wyprzedała, poszłam do second handu i zupełnym przypadkiem już na samym końcu, jak wychodziłam, znalazłam ją wiszącą u góry na dyspozycji, na wystawie i poprosiłam panią, żeby mi ją ściągnęła. Okazało się, że jest w moim rozmiarze, kosztowała szesnaście złotych i mega się nią jaram, można ją wystylizować. Naprawdę wiele sposobów, chociażby do tej sukienki, którą mam na sobie, do czerwonych ust albo bardziej w stylu glamour Carrie Bradshaw. Nie mogę się doczekać, aż pokażę Wam więcej stylówek. Pomyślałam, że dołączę ją także w tym haulu takim właśnie witchy listopadowym, bo to są takie klasyczne kolory biało-czarne, ale słuchajcie, żeby nie przegapić, koniecznie zaobserwujcie mój kanał, zasubskrybujcie, ponieważ za odcinek albo za dwa będzie haul świąteczny, który rozwali Wam głowę, bo znalazłam tak przepiękną vintage sukienkę w świąteczną kratę, na którą polowałam od lat. Wow, no zdradzę Wam moje tipy, jak ja szukam tych rzeczy w second handach, podpowiem Wam, jak też znajdować takie rzeczy, które Wy gdzieś tam macie na swojej wishliście, także nie przegapcie tego odcinka. I przechodzimy do następnej rzeczy dzisiejszego haulu. Tą marynarkę w swojej kolekcji mam już jakąś chwilę i mam wrażenie, że przegapiłam ją i nie pokazałam Wam jej w żadnym haulu szmateksowym. Na pewno pokazywałam ją na moim TikToku, gdzie dzielę się codziennymi stylówkami, oraz na Instagramie. Natomiast nie pokazywałam Wam jej tutaj na YouTubie. Jest to mega oversize'owa, czarna, welurowa marynarka ze złotymi guzikami. Idealna na zbliżający się sezon świąteczno-karnawałowy, kiedy lubię chodzić w welurach, kiedy lubię chodzić trochę bardziej elegancko, gdzie ta elegancja nie jest mi po drodze w życiu codziennym. Owszem, lubię koszulę, ale lubię ją przełamywać w bardziej grunge'owym wydaniu albo rockowym.
A marynarki też oczywiście mam ogromne serce do marynarek. Przerobiłam tych marynarek miliardy na moim Vinted. Możecie obecnie też znaleźć kilka marynarek, które wyprzedaję ze swojej kolekcji. Linka znajdziecie na dole. I kolejna marynarka, która dołączyła do mojej kolekcji, to piękne, czarne, welurowe cudo, które kupiłam. Wydaje mi się, że w sieciówkowym second handzie na wyprzedaży za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No jest mega. Jest na tyle długa, że gdybym miała ciut szczuplejsze nogi, to <laughs> mogłabym spokojnie wystylizować ją jako sukienkę, albo gdybym była po prostu ciutkę, um, ciutkę krótsza, ale można ją połączyć ze spodniami, można połączyć z koronkową spódnicą, z sukienką. Jak już dobrze wiecie, marynarki można stylizować na wiele sposobów. A jeśli chcesz się przekonać, co udało mi się kupić w ostatnim haulu szmateksowym, gdzie były wyjątkowe perełki i sztosy ze stacjonarnych i online second handów, koniecznie kliknij w film wyświetlany po mojej prawej stronie i zobacz, co udało mi się kupić. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Hej!